Zadanie piętnaste. Ile soli należy dosypać do dziewięciu kilogramów pięcioprocentowej solanki, aby otrzymać roztwór dziesięcioprocentowy? To zadanie znowu rozwiążemy w ten sposób, że ułożymy odpowiednie równanie, roz-, rozwiążemy je i to jest najszybszy sposób. Czyli tak, mamy dziewięć kilogramów pięcioprocentowej solanki. To jest masa roztworu, to jest stężenie procentowe. Jak to wymnożymy, to otrzymamy ilość soli, która jest w tych dziewięciu kilogramach tej solanki. I dosypujemy sól, nie wiemy ile. To jest masa tej soli. No i stężenie soli to jest jeden, bo tam to jest czysta sól, w ogóle nie ma wody. I no masa tego roztworu to będzie teraz dziewięć plus x, no bo tylu kilogramów dosypujemy tyle kilogramów, czyli otrzymamy tyle kilogramów. No i ma być dziesięcioprocentowy ten roztwór, czyli jedna dziesiąta. Znowu otrzymujemy równanie z jedną niewiadomą, x-em i ten x no to jest ilość soli tu. Dobra. dziewięć razy pięć setnych, czterdzieści pięć setnych. Tutaj będzie x. Tu to jak wymnożymy, no to będziemy mieli dziewięć dziesiątych plus jedna dziesiąta x. No x przeniesiemy na lewą stronę, te zero przecinek czterdzieści pięć na prawą. Pamiętamy o zmianie znaków. X odjąć jedna dziesiąta x to równa się zero przecinek dziewięć odjąć zero przecinek czterdzieści pięć. No tutaj będziemy mieli dziewięć dziesiątych x, a tu zero przecinek czterdzieści pięć. Dobra, no i teraz dzielimy obie strony tego równania przez zero przecinek dziewięć i mamy x równa się zero przecinek czterdzieści pięć podzielić przez zero przecinek dziewięć, tu dziewięćdziesiąt jest, czyli widzimy, że to jest dwa razy mniejsze od tego, czyli będzie jedna druga. Czyli musimy tutaj dać jedną drugą kilograma soli. Okay.